Czas na test odkurzacza w warunkach bojowych. Mamy tu kotłownię dosyć brudną, czyli idealne miejsce, żeby sprawdzić ten odkurzacz. Wybiera się tu popiół i ten popiół osadza się dosłownie wszędzie. Na podłodze, na rurkach. Tu mamy trzy wiadra popiołu, węgiel. Także warunki do przeprowadzenia testu idealne. Test zaczniemy przeprowadzać na worku papierowym dostarczonym przez producenta. Tutaj mamy takie rowki i ten worek musi najść na te rowki, żeby siedział nam pewnie. Nie bójcie się, można sobie pomóc w ten sposób. Tutaj już się zaczęło to rozklejać, no ale tak prawdę mówiąc, to nie mam dużych oczekiwań względem tego worka. O, myślę, że zbierzemy tylko trochę popiołu, natomiast popiół z wiader będziemy już wybierać do worka fizolinowego. Dobrze, zakładamy główną jakby tą część odkurzacza, silnik z filtrem. Zmieniamy sobie końcówkę. Możemy w ogóle to, myślę, zdjąć. Nie będzie nam to tutaj potrzebne. Założymy sobie to. A tutaj jeszcze taka uwaga odnośnie tej wtyczki, że nie jest ona uziemiona. Nie jest? Nie, nie jest. Jest to zwykła guma. Także... Aha, tutaj dolne. Nie, górne, przepraszam. No i dobra, jedziemy z tym testem. Zobaczymy, jak odkurzacz sprawuje się w pracy. Chodzi dosyć głośno.
Tutaj coś nam zaczęło mocniej buczeć. Sprawdźmy, o co chodzi. Nie, no tutaj wszystko jest czyściutko. Worek, jak widzicie, powietrze nam troszeczkę rozdeło. Nie wiem, czemu odkurzacz jakby przyspieszył z tym swoim buczeniem. Myślę, że zauważyliście taki dziwny dźwięk. No dobra, lecimy dalej. Na razie efekt jest zadowalający. Zobaczymy, na ile tego efektu wystarczy. No.
No, muszę wam powiedzieć, że jak na razie to jest fajnie. O kurczę, niestety rozerwał nam się worek. Ciekawe, że mocniej spadła. No nic, zaraz założymy worek fizelinowy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej.